Dla mnie Czyste Tatry to przede wszystkim przyroda i zamiłowanie do niej.
Przyjemność.
Czyste szlaki.
Radość i duma.
Edukacja.
Spotkanie z przyjaciółmi.
To po prostu Tatry, ja nie wyobrażam sobie innych.
Już po raz piąty sprzątamy tatrzańskie szlaki. Mamy wsparcie od Jana Niezbędnego. Jan Niezbędny na co dzień nam pomaga sprzątać w domu, więc i Tatry nam pomaga sprzątać.
Jak co roku przygotowujemy podstawowy zestaw dla każdego wolontariusza, specjalne worki degradowalne, także rękawice, workoplecaki. Wolontariusze, którzy zejdą ze szlaków, będą mogli przyjść do naszej strefy wypoczynku. Myślę, że będzie po tym wysiłku e, przyjemnie sobie odpocząć.
Jan Niezbędny to marka nie tylko rodzinna, ale i ekologiczna. To jest właśnie to połączenie najlepsze, które wykorzystujemy i wspieramy takie akcje jak Czyste Tatry.
Gdzie się wybieracie?
Z tego co mi wiadomo, to na Kościelisko.
Przyjechaliście skąd?
Suwałk, drugi kraniec Polski.
Jesteśmy szczęśliwi, bo mamy pierwszy śmieć o jedno.
Tatry będą czystsze, no i powinniśmy się cieszyć.
Idziemy dalej sprzątać.
Mnóstwo patyczków od lizaków i od lodów.
Reklamówek bardzo dużo.
Chcemy, żeby góry były czyste i jeżeli zaczniemy uczyć od najmłodszych lat sprzątania, to to wejdzie w krew.
Dużo śmieci tutaj?
A niestety w tym miejscu dużo, przed chwilą była wycieczka i szkoda, że wychowawcy nie zwracają na to uwagę, żeby jednak dzieciaki zabierały ze sobą te śmieci. Smutne.
Czemu warto tutaj być i sprzątać?
No bo te góry takie piękne i szkoda, żeby były na nich śmieci.
Piąty raz jesteśmy, od pierwszej edycji. Za pierwszym razem było tylko kilka namiotów. Mało kto wiedział, że jest taka akcja.
Widzieliśmy po drodze bardzo dużo tych wolontariuszy właśnie. Trochę nas to zdziwiło, że jest aż tyle tych ludzi, bo ta akcja nie była nam znana wcześniej. No ale fajnie, wydaje mi się, że to jednak buduje trochę taką świadomość młodego pokolenia, jeżeli chodzi o właśnie o ekologię.
Właśnie schodzimy ze szlaku po całym dniu.
I jak tam dzisiaj? Jak się udało?
No trochę zebraliśmy śmieci.
Na szczęście nie pełne worki. Się cieszę.
Zebrałaś trochę śmieci?
Tak.
Prawie wszystkie ona.
O, to jest twój worek, tak?
Tak.
Najlepiej edukować starszych, mówiąc, że coś zgubili.
Tak robicie?
Tak bardzo się krępują wtedy.
Najważniejsze to są ludzie, czyli wolontariusze, którzy swój wolny czas poświęcają na to właśnie, aby zadbać, aby te Tatry były czyste.
O godzinie czwartej pięćdziesiąt wstaliśmy i o piątej już wyjeżdżaliśmy na szlak.
Robię to przede wszystkim dla syna, dla siebie, ale dla gór też. Ja uwielbiam góry, a jeżeli je zaśmiecimy, to nie będziemy chodzić po górach, tylko po wysypisku.
Dajemy przykład sobą, innym, że tworzymy część Tatr.
Naszym zadaniem jest nauczyć się i uczyć innych tego, że w górach śmiecenie to obciach. Proszę mi wierzyć, że w Polsce jest jeszcze tyle śmieci w przyrodzie, że wszystkie wyprodukowane przez Jana Niezbędnego worki można byłoby po brzegi wypełnić. I tutaj wielkie słowa uznania i podziękowania dla Jana Niezbędnego. Jesteśmy od samego początku razem i tak też jest z innymi naszymi partnerami. Dołączają następni. Dzięki temu masa robi się coraz większa i możemy ze śmiałością popatrzeć na przykład na sprzątanie Beskidów we wrześniu.
Z roku na rok przez pięć lat wolontariuszy było coraz więcej, a śmieci coraz mniej. Rekordowy, jeżeli chodzi o tony śmieci, to był ten pierwszy rok. Oznacza to, że ludzie chyba trochę większe, większą uwagę przywiązują do, do, do tego, co zostawiają, a właściwie czego nie zostawiają na szlakach i to jest bardzo dobre.
I fraszka do gór. Sprawdźcie, moje miłe, bym nie myślał przez chwilę.